Hej, witam, z tej strony Warszawski Dresik, witam na moim kanale. Dzisiaj będę robił banany w cieście francuskim. Mamy tłusty czwartek, więc normalnie tradycją jest, jest jeść pączki normalne, ale ja na przykład lubuję się w bananach w cieście francuskim, więc na szybciutko Wam to pokażę, bo to jest naprawdę mega super, a też łatwe, nie? Więc możecie to sobie zrobić w domu i naprawdę będzie fajnie smakować.
Normalny chłopak, mordo z ulicy. Pokazał, pokazał, co się liczy. Pokazał pomoc, pokazał zaufanie, pokazał szacunek i Bóg dał mu szansę. Choć nie miał łatwo, no to biegał po rejonie. Ludzie pokazywali, to skreślony człowiek i mu dawali zero szacunku i zostawił tą kryminalną przeszłość, by pokazać, jak się różni.
Mogę Wam powiedzieć, że do tego będziemy potrzebować, nie wiem, około czterech bananów, jedną cytrynkę, najlepiej jakiś taki kieliszeczek, łyżkę, nóż. Tutaj w tym kubeczku oczywiście mam czekoladę, bo będę tam sobie wlewał na czekoladę, czekoladę na, na ten całe ciastko. Ciastko mogę tak chyba nazwać, nie? No i oczywiście papier do pieczenia, tak? Tutaj mamy ciasto francuskie. Najlepiej samemu kupić, bo tak to byście musieli się trochę za dużo pobawić z tym wszystkim i no, szkoda po prostu czasu. Bo to jest naprawdę żmudna robota, a wierzę w to, że nie każdy z Was potrafi. Kroimy sobie to wzdłuż w ten sposób, na takie jakby kwadraciki. Zróbmy z tego, nie wiem, może sześć, może z osiem wyjdzie, może trochę więcej. Bach. O, to nie wiem, to ostatnio to chyba trochę za małe. No i tak to ma wyglądać, że jedno oddzielamy od drugiego. Dokładnie w ten sposób to wygląda. Wszystko tak, jak widzicie. Ten chyba będzie trochę za mały, więc go nie zużyjemy. I teraz przekrajamy to jeszcze na pół, tu, po środku. Ten jest za mały, więc tego nie używamy, więc sobie, nie wiem, niech sobie leży. No i dobrze, i teraz przechodzimy do obierania bananów, ale to chyba każdy potrafi, ale też na wszelki wypadek Wam pokażę, jak się obiera banana. Jeszcze mogę Wam po- powiedzieć, że banana oczywiście skraplamy cytrynką, po to, żeby on nie ściemniał nam w trakcie tego, jak będzie się piekł. No i później, jakbyście nie zjedli tego od razu, żeby nie ściemniało. Eee, ciasto e, możemy posmarować żółtkiem, wtedy fajnie nam zrobi się złoty kolor. Banana chyba każdy umie obierać. Ten jest dość duży, więc obieramy go normalnie, <laughs> jak każdy. Coś takiego. Później wyciągamy go całego.
Proszę bardzo. Tutaj urywamy oczywiście, żeby końcóweczki tej nie zabieramy. Układamy sobie parę sztuk. Wszystko ładnie czyścimy. I oczywiście chciałbym Was zaprosić na mój kolejny odcinek, ponieważ kolejny odcinek będzie z Naomi. Będziemy zadawać jej pytania. Mi się wydaje, że nie będą aż tak bardzo kontrowersyjne, ale zrobimy taki odcinek yy, początkowy. Zobaczymy, jak koleżanka odpowie na, nam na te pytania. Możecie mi napisać tak samo, czy podoba Wam się yy, Naomi, czy chcielibyście ją częściej zobaczyć na kanale. Oczywiście, tak jak mówiłem, ten kanał nie będzie monotonią, więc będą się często e, pokazywać różne osoby. Powiedzcie mi tak samo, jak możecie, bo mnie to ciekawi, czy podobał Wam się ostatni odcinek o tatuażach. Jeżeli tak, to może pomyślę nad serią jakichś takich ciekawych filmików, z których będziecie mogli się pośmiać, bo ja też bym chciał coś takiego robić. No i co? I zaraz lecimy dalej. Robię bach. Robię tak. Ten jest trochę mały, ten banan. Mógł być troszkę większy, ale robimy coś takiego. Zawijamy. Tutaj zawijamy i mamy gotowe. Troszkę luźny, ale wydaje mi się, że powinno to wszystko fajnie wyjść. Będę musiał jeszcze dorobić jednego bananka i chyba z tego małego też sobie zrobię, bo mi szkoda wyrzucić po prostu tyle ciasta. Więc na pewno coś mniejszego coś zrobię. No i to jest coś takiego. Nie jest nic ciężkiego, naprawdę fajnie smakuje. Jeżeli lubicie banany, ciasto francuskie, to po co chodzić do Biedronki czy gdziekolwiek i kupywać jakieś tam ciasteczka, jeżeli możecie kupić sobie coś takiego i własnoręcznie zrobić. I na pewno to jest fajne i szybkie, bo naprawdę piecze się to może, nie wiem, z piętnaście minut i fajnie wychodzi. O. Tutaj jeszcze tak. Więc sami widzicie. I zaraz rzucamy to na blachę. Wam powiem dokładnie, ile stopni, ile minut zaraz. I będziecie mogli sobie coś takiego zrobić samemu w domu. I tak jak zawsze powtarzam, możecie sobie zaprosić swoją drugą połówkę na mały poczęstunek przy winku. No bo jakby nie było winko jakieś tam białe, czy jakieś... Ja tam nie lubuję się w winach, ale uważam, że można było jakieś winko delikatne sobie wypić przy tym na spokojnie. No. Proszę bardzo. Kroimy znowu. Kładziemy tu. Robimy coś takiego.
Możecie napisać w komentarzach, z ciekawości jestem, czy ktoś z Was ro- zrobił sobie coś takiego, bądź czy robiliście coś takiego w domu już kiedyś, widzieliście? A może zróbcie. Czemu nie? Zróbcie, wyślijcie zdjęcie. Może jakaś nagroda do Was leci. Zobaczymy. Więc tutaj... Kurczę, jak to... Takiego małego banana musi, bo chciałbym też chyba na pół zrobić. O. Ten banan musi być trochę dużo mniejszy. Chyba zrobię z połówki tego po prostu. Ale szkoda po prostu marnować ciasta, więc spróbujemy coś z tego zrobić. Na pewno coś z tego wyjdzie. Jak nie zje kto inny, to zjem sobie ja. Też zrobię sobie na pół i może zrobię jeszcze na pół. W ten sposób. Opa. Coś z tego wyszło. A może i był cały wszedł? Może, a kurczę. No, tak? Trochę nie wychodzi chyba. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy z ciekawości. Sam, a może z dużego? Tak trochę rozciągnąć. Hmm. No może tak. Chodzi o to, że po prostu szkoda mi tego ciasta i spróbujemy coś z niego zrobić. Tutaj mam czekoladę, tak jak powtarzałem. Ja na przykład roztapiam, właściwie nie chciałem wam tego pokazywać. Roztapiam czekoladę na, na ogniu, dodaję troszeczkę mleka, przelewam później w kubeczek. Kubeczek chyba już każdy z was zna. Jeżeli szpiegujecie internet bądź Instagram, to bardzo dużo osób e, reklamowało ten kubek. I teraz cytrynkę. Op. Można wylać tak, ale też można zrobić tak, żeby po prostu te części nie były, o, które są odsłonięte, nie były czarne, jakieś nie wiadomo jak. To sobie tak po prostu rozsmarowujemy. I uwierzcie, że na pewno ta, ten banan nie będzie czarny. Będzie miał ładny swój kolor do samego końca. Do tego momentu, do, do kiedy znajdzie się w waszej buzi i go zjecie. Kwaśny też nie będzie, bo już testowałem kiedyś. Wychodzi to całkiem sympatycznie. Ładnie wygląda i dobrze smakuje. O. Każde po kolei. No i teraz, co najważniejsze, bierzemy sobie... O, proszę, gdzie to jest?
Bierzemy sobie coś takiego. Każdy, jeżeli ma piekarnik z was w domu, to pewnie coś takiego też ma. Nie wierzę, że nie. Rozwijam sobie mniej więcej na oko. Tak delikatnie, żeby tutaj nic nie pociąć. Miejmy nadzieję, że się udało. Chyba nie. No nie, nie udało się. O Jezu, Jezu, Jezu. Mój banan. O, o. Jak macie nożyczki, lepiej robić, zrobić to nożyczkami po prostu. Ja ich nie mam pod ręką i po prostu chciałbym to zrobić szybko. Ponieważ jeszcze dzisiaj mam dużo pracy do roboty. O. A, i jeszcze mam takie do was pytanie. Ciekawi mnie to, kto z was jest tutaj, kto ogląda Epikę. Ten odcinek wyjeżdża w czwartek. Oczywiście na kanale y, Maćka, y, czyli pro, program z dupy. Jeżeli jesteście z tego kanału albo z Epiki i tylko dlatego mnie tu oglądacie, to obiecuję wam, że na dniach pojawi się coś fajnego u Maćka na kanale, więc zapraszam, bo na pewno będzie głośno. I co? I zapraszam do Maćka na oglądanie Epiki. Program jest najczęściej y, wrzucany co dwa tygodnie. Jeżeli oglądaliście, to Epika rządzi, jakby nie było. Jeżeli nie wiecie, co to jest Epika, Epika to jest taka nasza internetowa y, ekipa, którą sobie stworzyliśmy i po prostu pokazujemy wam jakieś dziwne, różne, pojebane pomysły. Zrobiłem to tak. Wygląda to tak. Wiem, że niektóre rzeczy nie wyglądają fajnie, ale zobaczycie sami, jak to wszystko wrzucę do piekarnika. Zaraz, jak to wszystko będzie fajnie wyglądać. I oczywiście będzie smakować specjalnie dla was. Spróbuję to i będę chrupał jak orzeszki. A teraz co? Zapraszam was do wrzucania do piekarnika tego wszystkiego. No i co? Poka- nie wiem, pokażę wam już chyba, jak to będzie gotowe. Nie będziemy czekać, nie? Pokażę wam, jak to będzie gotowe. Oczywiście zapraszam co poniedziałek o trzynastej na mój kanał, bo zawsze o trzynastej na moim kanale w poniedziałki pokazujemy odcinek.
A to, że nam YouTube troszeczkę tnie zasięgi, to trochę z tym lipy, ale nie odpuszczamy, jedziemy, kręcimy, ponieważ robię to po prostu dla fanu, dla siebie, dla was. Mam bardzo dużo ciekawych pomysłów, tak jak widzicie, z niczego można coś fajnego zrobić. Więc teraz zapraszam was, jak już to będzie wszystko gotowe. Więc pozdrawiam i czekamy dalej. No, domyślam się, że już raczej nasze ciasteczka są gotowe, czyli nasz banan w cieście francuskim. Teraz go wyciągnę. Jest jeszcze gorąco. I to wygląda coś takiego. Strach trochę to wziąć, bo to jeszcze gorące. Ale chciałem wam pokazać, więc muszę to wyciągnąć. Z tych małych też, jak widzicie, fajne kawałeczki się porobiły. Z tych dużych jeszcze lepsze kawałeczki. Dobra. To później fajnie sobie wystygnie i to będzie mega zajebiste. O, widzicie? Ciasto jest twarde, chrupiące. Nie ma nic miękkiego. Teraz może bym zrobił, zrobił tak, że tak już przesunął, albo kurczę, chciałbym pokazać wam. O. Tak, tak, wiem o tym, że zaraz będzie każdy z was krzyczał, że tępię nóż. Ale czegoś nie robi dla nagrania. Duże, małe, duże, małe, duże, małe, duże, małe. No może, nie wiem. Może tego środka. O. Tak. To weźmiemy sobie na boczek. I teraz można sobie słuchać. Zobaczcie, jak się ładnie rozpada. Widzicie, to jest całe ciasto. Polega na tym, że ono się aż rozpada. O, proszę zobaczyć, że to jest wszystko gorące. Zjadłbym to, tylko że jest... Mm. O. Super. Teraz jeszcze jedno, co możemy super odwalić i zrobić te ciastka jeszcze super smaczne. Ja rozpuszczam czekoladę. Wy możecie kupić sobie taką czekoladę do kubeczka, czy tam nie wiem, nie wiem, nawet budyń, nie wiem co chcecie. Możecie i zobaczcie na to. Jeszcze do tego, żeby było słodziej, robimy coś takiego. Dla każdego na pewno coś takiego będzie ciekawe. To później sobie wszystko fajnie wystygnie i na będzie, będzie jeszcze bardziej smaczne. I na pewno ładnie wygląda, nie? I to jest właśnie taki mój tłusty czwartek.
Proszę bardzo. I nikt mi nie powie, że to brzydko wygląda. O. I tak właśnie wygląda nasz banan w cieście. Dobra, wasze zdrowie. Gorące. Mm. Dobra. Pyszne, tylko że jest gorące bardzo. I chrupiące, zobaczcie. Więc tak jak powiedziałem, zrobiło się bardzo pysznie. A teraz zapraszam Was do subskrybowania, do wbijania na Instagram Warszawski Dresik. No i co? Róbcie sobie takie różne ciekawostki, bo to jest naprawdę bardzo fajne, smaczne i smacznego. Do zobaczenia. Na razie. Mm.